Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam was w kolejnym odcinku ze spoilerów. Mam dla was kilka ciekawych rzeczy ze świata Star Stable, także jeśli jesteście ciekawi, to koniecznie obejrzyjcie filmik do końca.
I might pull a flexing on a nigga. I might tell him, girl, you cute for ballin' that shit. Standing on the table, rose, rose.
Tutaj wyświetli wam się lista moich ostatnich 5 subskrybentów, jak i wspierającej. Jeśli chcecie do tego grona dołączyć, koniecznie zostawcie suba albo po prostu wesprzyjcie kanał. Kochani, na początek szybciutkie info odnośnie nowych umaszczeń, które będą właśnie jutro, czyli w środę, co do konia belgijskiego. Ogólnie w spoilerach koń był pokazany jako taki po prostu szary koń z fajnymi białymi skarpetkami i tak dalej. I taką jaśniejszą chyba grzywą, albo mi się też wydaje, przynajmniej tak to widać. I teraz uwaga, wyświetli wam się jego umaszczenie, jakie będzie dokładnie. Ja w pierwszej sekundzie, gdy to zobaczyłam, myślałam, że to jest jakiś Tennessee Walker. Nie oszukujmy się. I szczerze, teraz ten koń o wiele mniej mi się podoba, niż chciałam kupić go wcześniej, jak właśnie wcześniej wyglądał. Dajcie znać w komentarzu, który wam się bardziej podoba, ten ze spoilerów, czy ten, który ma już wyjść oficjalnie. Szczerze, mi się bardziej podoba tamten, co miał być niby, bo jak dla mnie tamten mi się bardziej podobał niż ten, co ma właśnie wyjść. Właśnie tutaj też mu się pyszczek zmienił, ogólnie umaszczenie konia jest takie właśnie w jabłka. No i tak grzywa coś tam też trochę, nie? Także no, dlaczego? Ogólnie, co do nowych terenów, o których też mogliście ostatnio gdzieś tam widzieć albo usłyszeć. I ogólnie jeśli chodzi o nowe zadania, coś tam też jest niby wspomniane o tych nowych terenach, więc raczej teraz nowego terenu nie będzie, bo właśnie za 2 tygodnie w środę będzie aktualizacja z dziennikarką. I coś tam właśnie też ludzie mówią o tym, że nowy teren, coś tam, coś. Także no co, przekonamy się. Bo zadanka też mają być dość ciekawe i z tych zadanek, uwaga, mamy dostać prezent, a będzie to torba na siodło. Ale ogólnie mam nadzieję, że zadanka będą jak najbardziej ciekawe. Także co do tego zapraszam za 2 tygodnie w środową aktualizację, oczywiście na moim kanale. I tutaj właśnie macie pokazany przykład takiej mapki Jorviku i ogólnie moim zdaniem fajnie właśnie było, gdyby ta mapa się naprawdę powiększyła, byłoby co zwiedzać, no bo tak wiecie, gracze, którzy grają już naprawdę dużo czasu, po prostu się im nudzi. Ja powiem szczerze, że też już mam takie, wiecie, że o, muszę tutaj znowu jechać w to samo miejsce, później, no wiecie, tak nie? A to jakieś nowe tereny. Na pewno byłoby też mnóstwo filmów, też właśnie z innym terenem, nowszym, a nie ciągle tym samym. To by było bardzo przydatne, zwłaszcza dla twórców właśnie tych SS-owych filmów, także no, to by było naprawdę sztos. Także napiszcie koniecznie, co sądzicie o nowych terenach. Mamy też takie miejsce na Jorviku, gdzieś na północnej przełęczy, tam gdzie właśnie wchodzimy do portalu Valedale. Ogólnie tam dość niby fripa i tak dalej. To właśnie jest takie miejsce tam gdzieś na mapie. Jak tam wejdziemy, to możemy zauważyć, że tam są jakieś takie drzewa, coś tam, coś tam, nie? No ale na pewno w przyszłości będą nowe tereny, bo to jest nieuniknione. Także to jest na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o tych spoilerach sądzicie. Może jest coś, na co czekacie, albo czego się spodziewacie, albo po prostu myślicie, że tak będzie, także napiszcie koniecznie w komentarzu. A przypnę wam serducho. Pozostawcie łapeczkę w górę, Suba i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco z moimi wszystkimi materiałami. Także już się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.